Przede wszystkim to bardzo miłe, że bez wielkiej namowy e, skorzystali z mojego zaproszenia, zaproszenia na tą konferencję, dlatego że e, mieli świadomość, gdzie przyjeżdżają. I tu nie chodzi tylko o złoty medal, ale wie, goście wiedzieli, że, że tutaj jest Akademia Talentów, ale, ale te słowa, które dzisiaj padły i, te, i oficjalnie, i te słowa, które ja usłyszałem, no to one potwierdzają, że po pierwsze ta Akademia jest wielka, że warto było dzisiaj tę konferencję zorganizować, bo skoro goście byli zaskoczeni skalą i organizacją, no to oznacza, że no nie wszyscy wiedzą, że to jest tak wielki produkt. A te słowa, które usłyszałem, no to jest takie podziękowanie za te kilka lat pracy tutaj dla Akademii, dla Jastrzębskiego Węgla i to zawsze bardzo miłe.
Angażowanie się J S W wpisuje się w całą strategię C S R-ową, którą realizuje Jastrzębska Spółka Węglowa. Dzisiaj mówimy o tym, że siatkówka Jastrzębskiego Węgla świętuje swoje sukcesy. J S W angażuje się również w inne projekty sportowe, ale dzisiaj świętujemy tutaj. Cieszymy się, że młodzież może rozwijać swoje pasje sportowe, potrafi w sposób fair, uczy się fair play, rywalizacji. I to, co wspominałem wcześniej, to znaczy dzisiejsza młodzież jest inwestycją w przyszłość, by osiągać te sukcesy, bo dzisiejsze sukcesy są efektem tego, co wydarzyło się w sumie lata temu. Trochę żałujemy, że, że faktycznie nie ma, nie ma tych, bo, bo funkcjonujemy w, w społeczności, tak? I nie ma, nie, bilety, imprezy nie są biletowane, nie ma, nie ma publiczności, ale to lada chwila się wydarzy i oczekujemy też, że ci rodzice, dziadkowie i, i najbliżsi będą mogli y, oklaskiwać y, tą młodzież, która tu jest.
Nie byłoby wsparcia spółek Skarbu Państwa, gdy, gdyby nie zaangażowani w sport ludzie, którzy tworzą no, takie sukcesy i taką synergię, jaką mamy w Jastrzębiu, bo Jastrzębska Spółka Węglowa angażuje się w ten projekt, wiedząc, że z jednej strony wspiera mistrzowski zespół, a z drugiej strony wychowanków, tych, którzy są przyszłością polskiej siatkówki w Akademii Talentów. I można powiedzieć, że to jest najlepsza sytuacja, bo z jednej strony mamy spółki Skarbu Państwa, które angażują się w projekty, które mają dla nich wartość i marketingową, i wartość w postaci odpowiedzialności społecznej za tą lokalną wspólnotę, którą wspierają, a sport jest w Jastrzębiu niezwykle ważny, a oczywiście na pierwszym miejscu siatkówka i hokej, ale także inne dyscypliny. Natomiast dla klubu, jeśli jest no, taki Patron, który zapewnia stabilną sytuację finansową, to też jest rzecz bezcenna. No, dla nas jest wtedy największa satysfakcja, jeśli jest ten efekt synergii, a tu Akademia Talentów, mistrz Polski i dobrze współpracująca z klubem spółka, no to jest coś, co jest najlepszą formułą dla spółki Skarbu Państwa i dla Ministerstwa Aktywów Państwowych, jeśli chodzi o wsparcie.
To jest bardzo ważna i potrzebna inicjatywa nie tylko w skali Śląska, ale w skali ogólnopolskiej. Zresztą świadczą o tym sukcesy w kategorii młodzików i, i kadetów i juniorów. A natomiast myślę, że właśnie dlatego myśmy jako Polski Związek Piłki Siatkowej podpisali list intencyjny z Akademią, z klubem, ponieważ chcemy pokazywać innym klubom, że warto nie tylko inwestować w graczy z najwyższej półki i współtworzyć jedną z dwóch najsilniejszych lig świata obok włoskiej, ale także warto inwestować w młodzież, bo to popłaca. To nie przypadek jest, że Jastrzębski Węgiel został mistrzem Polski, mistrzem ligi, a której wicemistrz jest mistrzem Europy. A można pogodzić, to jest do, dobry sygnał, dobry message. Można pogodzić y, szkolenie młodzieży od podstaw, imponującą akademię, imponującą na skalę Europy, y, z sukcesami sportowymi. Często się tak mówi, że są kluby, które szkolą młodzież i z tego żyją, potem tych młodych siatkarzy sprzedają, a są takie kluby, które no, są na topie i, i kupują. Okazuje się, że mówiąc językiem matematycznym, to nie jest alternatywa albo, albo, tylko koniunkcja i to, i to. I Jastrzębski Węgiel jest tego przykładem. Także naprawdę chapeau bas, kapelusze z głowy przed Akademią Talentów Jastrzębskiego Węgla, przed tym dziełem Adama Gorola i także, także trenera, koordynatora Dariusza Luksa. Podziękowania dla całego sztabu szkoleniowego, dla całego klubu, który, który też, też pracuje na rzecz Akademii. Myślę, że to jest świetna wizytówka śląskiej siatkówki, a także świetna wizytówka polskiej siatkówki. Mam nadzieję, że przykład zaraźliwy dla innych klubów.
Tak jak już mówiłem w czasie konferencji, jest to niesamowicie ważny element całego procesu szkolenia na naszym śląskim podwórku. Jest to olbrzymi wkład Akademii w sukcesy Śląska i śląskich drużyn. Przypomnijmy ostatni sezon, tak? Jastrzębski Węgiel zgarnął wszystkie złote medale na Śląsku i prawie wszystkie, bo tylko jeden srebrny krążek w Mistrzostwach Polski młodzieżowych. Także jest to naprawdę olbrzymie przedsięwzięcie.
które przekłada się przede wszystkim na sukcesy Jastrzębskiego Węgla, ale to również daje splendoru śląskiej siatkówce. Zawodnicy z Akademii Talentów są w kadrach zarówno naszych wojewódzkich we wszystkich kategoriach, jak i w kadrach Polski. To jest, <clears throat> to jest pewien sygnał bardzo znaczący, że takie przedsięwzięcie, taka niesamowita, wspaniała organizacja, jaka tutaj jest, daje pożądane efekty. A jak do tego jeszcze spółki Skarbu Państwa, miasto, samorządy dadzą swoją cegiełkę, to naprawdę jest to projekt na europejskie, światowe poziomy.
Zespół Szkół Mistrzostwa Sportowego Jastrzębskiego Węgla to jest część e, Akademii Talentów Jastrzębskiego Węgla. Bardzo się cieszymy, że możemy być wspaniałą częścią tego wspaniałego klubu i wspaniałej marki, jaką jest Jastrzębski Węgiel. Pan prezes podkreślił, że bardzo jest ważna równowaga pomiędzy pionem sportowym i pionem edukacyjnym. Ta edukacja jest bardzo ważna, natomiast to siatkówka jest na pierwszym miejscu i siatkówka jest tutaj najważniejsza. Chłopcy przychodzą tu do szkoły przede wszystkim grać w siatkówkę. My oczywiście jako szkoła staramy się, aby poziom edukacyjny był na równie wysokim poziomie jak poziom sportowy, bo to, co dzisiaj wybrzmiało w zeszłorocznych Mistrzostwach Polski, dwa złote medale dla młodzika i dla kadeta i srebrny medal dla, dla juniora, to jest bardzo wysoki poziom. Dlatego staramy się jako szkoła dorównać temu bardzo wysokiemu poziomowi, a jest faktycznie się czym pochwalić, bo faktycznie zeszłoroczne matury są zdane w stu procentach, wszyscy chłopcy zdali maturę i co warto podkreślenia, ta średnia wyników to jest powyżej pięćdziesiąt procent, więc to nie jest minimum z minimum, że chłopcy tylko zdają maturę. Chłopcy zdają maturę i mają, osiągają bardzo dobre wyniki.
Ja myślę, ja myślę, że bardzo cieszy, tak miłe słowa cieszą wszystkich. Cieszę się, że to było też pod moim adresem, ale ja wiem, że bez sztabu szkoleniowego całego tutaj nie będę wymieniał wszystkich, bo nie czas i nie miejsce, my sobie tutaj dziękujemy. Bez tych wszystkich akademików, tak jak powiedziałem, bez pań tutaj pracowników gospodarczych, bez całego klubu, no, no, dziennikarzy, no wszystkich, którzy pracują w marketingu. No, ja myślę, że tego by nie było, tego sukcesu, nie? Cieszmy się, że tak jest, miłe słowa są na pewno fajne, my się z tego cieszymy, ale wiemy, że musimy się brać naprawdę do ciężkiej pracy, bo konkurencja nie śpi. Wszystkie kluby w Polsce chcą wygrać z Akademią. Ja gdybym był z drugiej strony, to tak samo chcę wygrać, czy z Warszawą, czy z Gdańskiem, czy z Częstochową. Na pewno cieszymy się z tego, co mamy, ale zabieramy się, czy pracujemy jeszcze dalej ciężko. Ja wiem, że te sukcesy były w sezonie dwa tysiące dwudziestym dwudziestym pierwszym, ale my teraz pracujemy na sukcesy już sezonu dwa tysiące dwadzieścia jeden, bo ten sezon był ze względu covidowy taki trochę dłuższy, tak? I teraz też chcemy godnie reprezentować tutaj nasz klub, godnie reprezentować spółkę, godnie reprezentować miasto. I na pewno cieszę się z tego, ale zdaję sobie sprawę, że w każdym roku nie będzie tak miło tyle, tyle medali, ale chcemy swoją rzetelnością, ciężką pracą pokazać, że warto do nas przychodzić i warto u nas trenować.
No dla mnie to jest wielki sukces. Mam taką osobistą satysfakcję z tego, że, że poza tym złotym medalem, który się udało po, kilku, po kilkunastu latach wypracować, uzyskać tutaj, no, że, że mamy taki produkt jak Akademia Talentów, który jest tak bardzo mocno dowartościowywany, doceniany przez, no, bym powiedział, nawet władze naszego kraju. To jest wielka, wielka dla mnie satysfakcja, a z drugiej strony to pokazuje, że warto nad tym projektem dalej pracować i trzeba pracować.
Tu, tu rzeczywiście jest tak, że e, ja wiedziałem, że jest to jedno z kilku miejsc w Polsce, e, gdzie e, ci młodzi ludzie, e, trafiając pod skrzydła znakomitych wychowawców i trenerów, mogą się siatkarsko rozwijać, ale rzeczywiście jestem pod wrażeniem, e, jak to tutaj mm, wygląda. No i to, że tutaj całkowicie gospodarzem i szkoły, i obiektów jest Akademia Talentów, jest klub, no to jest oczywiście coś, co jest imponujące. Ta setka młodych ludzi z całej Polski robiła dzisiaj wrażenie.
Trzeba powiedzieć, że taki projekt jak Akademia Talentów Jastrzębskiego Węgla to są duże pieniądze. To jest duża organizacja i, i nie dałoby się tego, tego realizować i rozwijać ciągle, gdyby nie sponsor. Cieszymy się z tego, że nasza działalność wpisuje się w działalność C S R Jastrzębskiej Spółki Węglowej, ale cieszymy się z tego, że naszą działalnością przekonujemy zarząd Jastrzębskiej Spółki do tego, żeby dalej w ten projekt inwestowali. I to jest nasza duma, moja satysfakcja i cieszmy się z tego i to rozwijajmy dalej.